Czy masz świadomość tego, że wszystko, co robisz w życiu, robisz dla siebie? Wszystko, co robisz dzisiaj, nawet w tej chwili oglądając to wideo, robisz to dla siebie. Tak, dla siebie w przyszłości. To, co teraz usłyszysz albo co zrobisz z tym filmem, będzie miało wpływ na twoją przyszłość. Uświadom sobie, że jeśli dzisiaj nie chce ci się czegoś zrobić, na przykład iść na siłownię, czy po podwyżkę do szefa, to tak naprawdę odpuszczasz to, co możesz dzięki tym małym działaniom mieć w przyszłości. Czyli lepsze zdrowie, kondycję fizyczną, większą pewność siebie lub większe zarobki. A jeśli zamiast tego wybierasz kolejny serial czy wyjście na kolejne piwo i imprezę, to też robisz to dla siebie. Jeśli wolisz oglądać nic nie wnoszące treści w internecie, to też robisz to dla siebie. Tylko czy ty z przyszłości będziesz z tego zadowolony? Czy kiedy ty w przyszłości spotkasz dawnego siebie, to szczerze za to podziękujesz sobie? Pamiętaj, że to ty, małymi krokami teraz budujesz to, co zobaczysz w swoim życiu w przyszłości. Jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to teraz jest na to najlepszy moment. Zrób dziś pierwszy krok, napisz w komentarzu: zaczynam dziś. Podaj dalej film, niech inni też zmieniają swoje życie na lepsze.